Uwaga, zadanie każdej z osób po kolei, tak jak jesteście ustawione, jest, że na komendę start staracie się pobiec, odszukać z piłek, które tutaj są na sali, wartość, którą wam przyporządkowaliśmy przed chwilą i wrócić na miejsce. Jeżeli wrócicie na miejsce i klepniecie dwójkę, następną osobę, czy kolejną, to dopiero ona startuje i przynosi sobie piłkę z wartością, o której mówiłem. To jest jasne? Uwaga, start! Jak najszybciej szukamy. Jedynki się szukają. I wracamy i Iga rusza już. I na swoje miejsce wracamy. Zawsze na swoje miejsce wracamy. Tak. Szybko wracamy na swoje miejsce. Kartki poproszę moje. Kartki moje. Mhm. Szybciej wracamy. Pamiętajcie, że to jest konkurencja na czas. Uwaga. osiem minus siedem. osiem minus siedem. Tak jest. Następne działanie. trzy dodać cztery. Świetnie. Bardzo dobrze. Szczęśliwa siódemka. Siadamy na swoje miejsce. Następne działanie. dziewięć minus siedem. dziewięć minus siedem. Dobrze, dobrze, dobrze. Tak jest. Tak. Następne działanie. dziesięć minus dwa. Tak. Następne działanie. pięć plus cztery. Jak mi się podoba liczenie w klasie pierwszej, ręce bolą od liczenia. Uwaga. O. Teraz bądźcie czujni, bo może... A, stop, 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 stop. Hej, hola, hola. Zatrzymujemy się, zatrzymujemy się, zatrzymujemy się, wracamy, wracamy, wracamy. Wracamy, wracamy, wracamy. Tak. A skąd wy miałyście przeciek, że to będzie dziesięć? A, bo zostało dziesięć, to wy takie jesteście sprytne. Okej, okej. To ja teraz zmienię. A to was zaskoczę. I jeden plus jeden.
Ostrożnie, ostrożnie. Uwaga, trzy minus zero. A teraz podam dla odmiany inne działanie, bardzo podobne do tego, ale nie będę miał kartek, nie będziecie mogły obserwować tego, co jest na kartce, tylko musicie uważnie słuchać. Bo po pierwsze, jeżeli powiem jeden dodać jeden, wynik jaki jest? Ale nie biegnie dwójka, tylko wartość o dwa większa. Czyli jeżeli będzie trzy dodać trzy, wynik mamy sześć, ale nie biegnie szóstka, tylko o dwa większa, czyli osiem. Czy poradzimy sobie z tym rozwiązaniem? Spróbujemy przynajmniej. Słuchamy, słuchamy. Na początek dam takie pro, proste rozwiązanie. Nie wynik z działania, a wartość większa o dwa. Uważamy tutaj na pana, który robi, robi zdjęcia, żeby go nie staranować. Uwaga, jeden dodać zero. A nie tak do końca. jeden dodać zero. Świetnie. Dobrze. Kto powinien pobiec? Tak jest. Uwaga, kolejne działanie. Siedzimy, siedzimy. Kolejne działanie. trzy dodać dwa. Tak, kto tutaj biegnie? A kto pobiegł? Tutaj, tutaj pobiegła piątka. To był wynik z działania, ale mówiliśmy o dwa większe, więc ten zespół jest bardzo bystry. Uwaga, kolejne zadanie. Wstajemy teraz. Wstajemy. Będzie polegało na tym, trzymamy się za ramię, za ramię Hani i pozostałych osób, które stoją przed nami. Jedna piłka będzie potrzebna Szymon, więc pozostałe możemy odłożyć do tyłu. Do tyłu odkładamy. Uwaga! Trzymamy piłkę w dłoniach, bo ciężko nam będzie się poruszać. Trzymamy się za ramię. Macie zrobić to jak najszybciej. Proszę jedną piłkę, tak jest dla Klaudii. Może być ta piłka, Klaudia? I teraz tak, nie możecie puścić uścisku, więc to nie o to chodzi, żeby gąsienica czy nas, po, nasz pociąg stracił lokomotywę, oderwał się, tylko macie się dobrze trzymać, żeby cały zespół pobiegł w tamtą stronę do półmetka i wrócił na swoje miejsce. Trzymamy się, wiemy o co chodzi, przechodzimy za czerwoną linię, cofnąć się. Tak, bardzo proszę, żeby żaden pociąg się nie wykoleił. Uwaga! Na jaką komendę startujemy? Niech to będzie komenda hop. Komenda hop. Uwaga, hop!
Tak, zawijamy za, za pachołkiem, za pachołkiem, tak, tak, tak. Tak. Trzymamy się, oj, pociąg tutaj. Uuu, uuu, ktoś wyskoczył z trampek. Michał, dobrze, że byłem. Siadamy.